Pada od samego rana. Próbuję zrobić śniadanie z tych grzybków, prawdziwków. Muszę się schować. Może pod tym drzewem cokolwiek się uda zrobić, ale i tak muszę chwilę poczekać, żeby chociaż trochę zleżało. Grzybki się smażą. Znowu na dwa garnki z deszczówką. Może będą smaczniejsze przez to.
Co się mnie nagrywasz?
Dzisiaj za co się przebrałaś?
Ślimaka.
<laughs> Ślimaka. Ciekawe.
No to tu piszę. <laughs>
Co pisze?
Royal Snake. Wyciągnę ze ślimaka.
No wreszcie się zrobiły, odparowały trochę. No w tych warunkach przy wietrze jeszcze to się dość długo robiło, co?
Mhm.
No ale już wbijamy jaja. I zaraz będziemy jeść. Przestało padać. Chyba. Jest nadzieja, że jutro będzie ładnie. <laughs> Idzie Kasiula. Co tam niesiesz?
Same skarby.
Łopki. Jaki plan na dziś?
Nie wiem, nie chcesz mi powiedzieć, co robimy.
Co robimy? Właśnie nic dzisiaj nie robimy. Już przejechaliśmy cały ten dystans. Czujemy się troszeczkę tacy znużeni, co? Zmęczeni, nogi są takie ociężałe. A jak nie jazda na rowerze, to trening. Także jeden dzień bez treningu, bez jazdy na rowerze. Zresztą pogoda jest taka, że zaraz znowu będzie padać, więc chyba bez sensu by było dzisiaj jeszcze robić trening. Ale mam pomysł, co możemy zrobić.
Co takiego?
Degustację na przykład garażu.
<laughs> No jeszcze nie ma 12. Ła, krzywo spała.
<laughs> Dzień.
Ła.
O, Kasia źle spała. Chyba jej coś kark boli.
Zaraz mi przejdzie.
Zaraz przejdzie dzień regeneracji. Zaczynamy od tego lanego piwka zimnego, dobrego bytu. Nasz ulubiony park w Poddąbiu. Pada deszczyk, ale tu jest tyle drzew, że nawet tego tak nie czuć, co?
No.
Ale tu jest pięknie. Wiecie, co robimy? Kasia, weź no, wyciągnij tam z plecaczka. Zrobimy dla was recenzję dwóch piwek.
Jedno to. Czytaj, co to masz.
To jest w ogóle Bytów.
Bytów, browar Bytów, czyli ten sam, który piliśmy lane. Ale te są jakieś smakowe, tak?
Mhm.
Malina i cytryna mięta.
Cytryna mięta jest ciemna. Ja mam jasne.
Tu jest morze, a tu jest Kasia, a tu jest zielono wszędzie. Otwieraj. Cytryna mięta, ciemne, piwo o orzeźwiającym smaku cytrynowo-miętowym. Tyryryry. Alkohol 4,9. Próbuję.
Ale ładnie pachnie.
Wow, ale to dobre.
Wąchaj.
Byłem bardzo, to ładnie pachnie.
Sam zapach już zachęca.
Tylko nie wiem, czy to nie będzie takie, że jak wypijesz to potem, to będzie dziwnie. Bo to jest mocno ciemne takie piwo, takie karmelowe, takie spalone.
O, jakie dobre.
Dobre to jest, ale nietypowe.
No to nie pijemy do pół?
Pijemy na pół?
Mhm.
Dobra.
Pycha.
Zmiana. Zajebiste malinowe.
To też jest pycha.
Pycha są oba, mówię.
Naprawdę.
Także z czystym sumieniem polecamy wam browar Bytów, bo póki co jakiekolwiek piwko nie pijemy. No to jest dobre, może specyficzne nieraz, to jasne, na początku wydawało nam się takie kwaskowe, nie wiem, ale po kilku łykach daje radę, nie? Chcielibyśmy jutro zrobić trening na kołach. Idziemy w poszukiwaniu odpowiedniego drzewa, na którym dałoby się powiesić kółka. To by był klimat na trening fajny, co? Na tej.
Utrzymacie?
<laughs> No pewnie, że tak.
Czyli znalazłam.
Pięknie. Teraz zapamiętaj, gdzie to jest.
Koło to
Wejście 12. Koło to i to. To jest taka ławeczka przypięta łańcuchami. Ale patrzcie, jaki z niej jest widok.
Nie wiem, Kasiula, czy ty też masz takie odczucie, ale mam wrażenie, że w tym roku to wszyscy oszczędzają na prądzie i nie da się kupić zimnego piwa, nie? No nie wiem, no jak dwa sklepy albo trzy były, że naprawdę te lodówki pracowały, a tak tragedia, no ale cóż.
No ale mimo wszystko ceny i tak są zawyżone, więc to jest w ogóle jakaś paranoja.
No właśnie, piwo 5 zł, a jest ciepłe. No ale nie, żebym narzekał. Ciepły żubr, ławka przypięta łańcuchami, widok bezcenny.
Przestało padać.
Przestało padać, robimy losowanie i w ogóle na polu namiotowym spotkaliśmy tego samego lokatora, który był Trop Żubry dalej rok temu, nie?
I się robi ciepło nawet.
Z Berlina.
No, wtedy mieszkaliśmy naprzeciwko niego. Z Berlina był z dwoma córkami i teraz nam powiedział, że było z nim 15 osób i cały czas im lało i tylko oni wytrwali. On z córeczką taką małą jest.
Tak, 15 nocy, no. Także wieczorem będzie imprezka
U Penetrika.
Penetrika z Berlina. Makłowicz ma dziś wolne. Pizza capricciosa i 4 sery pszeniczne. Smacznego.
Smacznego.
Dawno nie było nic słodkiego, co?
Ja nie jem loda, bo jest mi zimno.
Deserek. Urlopowy kumpel kolejny. Tak? Mordko piękna.
Ale masz fajne.
Odpoczęliśmy chwilę po obiedzie. No my co mamy? Popcorn. Takiego popcornu z paczki to nie pamiętam, żebym jadł w ogóle. Może z dwa kęsy. Zawsze się samemu robiło albo w kinie się kupuje. No i co mamy do recenzji? Do recenzji mamy tak. Bytów pszeniczny z kolendrą i bytów złote. Ja już wziąłem łyczka. Dobre piwko. Specyficzne takie, no trzeba lubić, ale jedno jak najbardziej. Jest jeszcze do tego zimne, więc fajne. Kasia oczywiście ma teraz inną zajawkę, więc zanim się napije tego piwa, to się nie doczyta.
Nie mówiłam, ale tak średnio.
Mówiłaś? Co mówiłaś?
Jakie?
No lepsze białe.
Białe?
No, to co piliśmy w domu.
No.
Tak.
Co robisz? Co?
Sztuka niepowtarzalna.
Sztukę niepowtarzalną.
Mhm.
Zdradzisz widzom, czy ci smakuje to piwo pszeniczne?
Średnio.
Nawet się nie napiłaś jeszcze.
A nie, to drugie. Mhm. To jest lepsze, ale jakieś takie mało bąbelkowe.
A to twoje jest?
Moje średnie.
No, takie dziwne. Jakbym pił piwo w połączeniu z niekwaśnym sokiem z kapusty kiszonej.
Wcześniejsze były lepsze, nie?
Tak bym to określił.
O!
No tak bym to określił. W ogóle po co ja robię te losowania, jak nikt nie wymienia tych kapsli? Pewnie się już powtarzam, ale tu nigdzie się nie da wymienić kapsli. Ja z Bosmana wezmę, mam 3 kapsle. Jedną z tej przypadkowej Tatry jakiejś nieszczęsnej i dwa z Bosmana.
Może w ustce wymienimy.
Trop żubry dalej. No trochę ze żubrem,
To jest przynajmniej zimne.
Trop żubry dalej. Pięknie tu, nie?
No lepiej to jest.
Najlepiej jest w Poddąbiu. Pachnie tutaj grzybkami. Jako że to jest program popularno-naukowy, o, Kasia to zrobiła zdjęcie na Insta, King Size, zapraszam. To chciałem wam powiedzieć, że to jest bukowy las i tu jest pełno tych, to się nazywa bukiew. I to zwierzątka jedzą, ludzie też mogą to jeść. Nie wiem jak to przygotować, ale ogólnie można też z tego zrobić olej. O, jeszcze tak. Wszyscy idą na zachód, <laughs> a my jak zwykle pod prąd.
Bardzo dobrze.
Co dziś na kolację? Ogóreczek, papryczka, rogale jutro na śniadanie.
Każdy ma osobną.
Na dzisiaj takie buły. Ja mam ochotę na rybkę, ale w pomidorowym mam tuńczyka. Luks. Jakaś ile ma kiełbaska.
Mhm.
Ucichło może wreszcie.
Cześć!
Aha, tu masz kumpla nowego? Nie.
To nie.
Nie, jeszcze nie. Za chwilę. Przestało wiać. Czyli co? Jutro może będzie wreszcie. Czy wreszcie? W sumie to jeden dzień, tylko mamy takiej brzydkiej mega pogody. Dzisiaj.
Proszę nie narzekać na pogodę.
Jutro już będzie spoko. Nie? Jesteśmy pod namiotem u Patryka, kolegi z Berlina. W zeszłym roku tutaj też był. Normalnie ma jak jakieś święta.
Poszedł po koleżankę.
No, zresztą i tak nic nie widać, zobaczcie.
Ciebie nigdzie nie widać, nie?
Kończymy ten wieczór u naszego kumpla Patryka z naszymi znajomymi. O, będziecie gwiazdami na YouTubie. Obejrzy was jakieś 150 osób.